Oh yeah, 'cause it feels so right. 'Cause it feels just like you. It's not her hair, but the way.
We don't have to wait so long. Feeling the moment before it's over. Call you when I get home. Look at my phone for too long.
Dzień dobry moi drodzy, witam was z powrotem na moim kanale w filmiku, którego dawno tutaj nie było, a mianowicie mówię tutaj o study vlogu. Wiem, że takie lubicie, dlatego postanowiłam po długiej przerwie go nagrać. Szczerze mówiąc, w ostatnim czasie miałam mało motywacji do nauki, ale wiem, że nagrywanie takich filmików pomaga zarówno mnie i wam, także mam nadzieję, że razem jakoś się zmotywujemy. Zaczęłam drugi semestr na studiach i już zdążyłam narobić sobie trochę zaległości, także mam nadzieję, że dzisiaj coś zrobię w tym kierunku. Jest godzina 13, ja właśnie wróciłam z uczelni i ze spaceru z psem. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Zanim zacznę się uczyć, oczywiście muszę ogarnąć nieco mój pokój, bo rano trochę się spieszyłam i nie zdążyłam ani pościelić łóżka. Mam trochę niepotrzebnych rzeczy porozrzucanych, a jeżeli mnie znacie, to wiecie, że nie umiem pracować w bałaganie. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to hej, jestem Patrycja. Studiuję na kierunku zarządzanie na uczelni WSAiB w Gdyni. Jestem na pierwszym roku, na drugim semestrze. Może nie wyglądam, czasami sama w to nie wierzę, ale tak jest. Zanim w ogóle przysiądę do nauki, rozplanuję sobie mój plan działania. Bardzo polecam zapisywać listy to do, żeby o niczym nie zapomnieć. Ja do tego użyję aplikacji Notion, ale możecie sobie zapisywać je w notatkach na telefonie, w kalendarzu, w planerze, gdzie wam wygodnie. Ale jeżeli chodzi o studia, to wszystkie rzeczy załatwiam właśnie w aplikacji Notion i teraz sobie zrobię plan na dzisiejsze popołudnie.
Trochę tych rzeczy jest, mam nadzieję, że wszystko uda mi się zrobić. Jeżeli nie, to trudno, tak się zdarza, pamiętajcie. Ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby jak najwięcej rzeczy sobie odhaczyć. Daje mi to bardzo dużo satysfakcji, jak to zrobię i lepiej się z tym jakoś czuję. Na tej stronie w Notion przesiaduję ostatnio najczęściej. Link do niej, jak i cały tutorial do tej aplikacji jest na kanale. Także jeżeli potrzebujecie takiego szablonu, to zapraszam. A ja zabieram się za naukę. Ja zawsze przy nauce potrzebuję mieć na biurku coś do picia. Po pierwsze, żeby zadbać o nawodnienie, a po drugie, żeby mnie nie rozpraszało to, że o nie, nie mam nic do picia, muszę wstać i coś sobie zrobić. Mam do tego mój ulubiony kubek z Biedronki. I takie maratony nauki zaczynam od tych najgorszych rzeczy, żeby mieć już je za sobą, bo wiem, że później na pewno nie będę miała na nie siły. Tak jak już chyba wszyscy, wróciłam na nauczenie w 100% stacjonarne. Zarówno ćwiczenia, jak i wykłady mam na uczelni. I bardzo ciężko było mi się przestawić na ten tryb, szczególnie jak wracałam do domu, to wiedziałam, że muszę się uczyć. Miałam takie problemy ze skupieniem się i wszystko w pokoju mnie rozpraszało. I tutaj z pomocą przyszła mi aplikacja, o której już kiedyś wspominałam, czyli Flora. Na Androidzie jest jeszcze dostępny Forest. Polega ona na tym, że ustawiacie sobie stoper na 25 minut pracy i 5 minut przerwy. W tych 25 minutach nie możecie wchodzić na żadne social media, bo inaczej zwiędnieje wam drzewko, kwiatek, cokolwiek. A my nie lubimy, kiedy drzewka nam więdną, jest to bardzo przykre. Działa to tak na zasadzie techniki Pomodoro, z której również długo korzystam. Sprawdza ona mi się najlepiej. Pamiętajcie, że każdemu sprawdza się co innego, wiadomo. Technika Pomodoro polega właśnie na takich sesjach nauki. Możecie dopasować czas pod siebie. Ja najczęściej korzystam z 25 minut pracy, 5 minut przerwy. Jestem w tym czasie w stanie skupić się tak najmocniej, a te 5 minut przerwy idealnie pasuje mi na sprawdzenie Instagrama albo zrobienie sobie herbaty. Na YouTubie znajdziecie bardzo dużo filmików, gdzie ludzie uczą się z tej techniki. Możecie jakby z nimi się pouczyć. Jest to mega fajna opcja, jeżeli potrzebujecie kompana do nauki. Sama mam taki jeden filmik na kanale, także jeżeli chcecie się pouczyć ze mną, to zapraszam. Ja też w trakcie nauki potrzebuję muzyki w tle. Wiem, że to jest kontrowersyjny temat i niektórzy lubią się uczyć w ciszy, niektórzy nie.
Ja należę do zwolenników muzyki i nie wyobrażam sobie nauki bez niej, ale nie potrafię się skupić, kiedy leci mi coś ze słowami albo piosenki, które znam, bo wtedy zaczynam śpiewać, nucić, tańczyć i tak dalej, a nie o to w tym chodzi. I mam stworzoną na Spotify'u playlistę do nauki, chociaż przez TikToka mam fazę na romantyzowanie nauki i lubię się uczyć przy muzyce na przykład filmowej. Teraz mam fazę na Hogwart. Pozwala mi to poczuć, jakbym grała w filmie, uczyła się w bibliotece w Hogwarcie. Daje mi to taki klimacik, ale te fazy na filmy mi się zmieniają. Zauważyłam, że ten filmik będzie chyba polegał na moich poradach do nauki. Nie chcę się też powtarzać i być w tym monotonna, ale uważam, że to jest mega potrzebne i warto zadbać o to, żeby nauka była przyjemnością, a nie obowiązkiem. Minęło już jakoś półtorej godziny, strasznie dużo czasu mi to zabrało, nie spodziewałam się, że zajmie to aż tyle. Zrobię sobie teraz dłuższą przerwę, ugotuję coś na obiad. Pamiętajcie o robieniu przerw, jeżeli tego potrzebujecie. Nie musicie być non-stop produktywni. Wegetariański makaron z pasatą pomidorową, tofu, rukolą i mozzarellą. Wróciła mi faza na gotowanie nowych rzeczy. Trochę mnie zmuliło po obiedzie i musiałam chwilę odpocząć, ale zanim wrócimy do nauki, mini book update. Skończyłam dzisiaj czytać w pociągu Without Merit od Colleen Hoover. Tak bardzo podobają mi się książki tej autorki i ten sposób, w który ona pisze. Od razu mówię, że to nie są książki dla wszystkich. Na Instagramie tej autorki możecie zobaczyć taką tabelkę, która książka jest dla jakiej grupy wiekowej, bo porusza ona dosyć trudne tematy, ale ja jestem zakochana w tych książkach, przysięgam. Ja wracam do robienia notatek i niektórzy mogą uważać, że to jest niepotrzebne, co robię, ale mi robienie notatek bardzo pomaga. Samo robienie ich dużo mi daje, od razu coś mi wchodzi do głowy, także ja nie uważam tego za marnotrawstwo czasu, ale ja już nie gadam, wracam do biurka, bo już jest po 17.
Nadrobiłam właśnie notatki z dwóch wykładów. Może nie wyglądają jakoś super estetycznie, ale takie proste i minimalistyczne podobają mi się najbardziej. W tym semestrze w ogóle na studiach mam więcej matematyki, więcej zadań i mniej robię takich ładnych notatek. Bardziej liczę zadania i to w ogóle nie wygląda ładnie. Też jeszcze nie do końca wszystko rozumiem, więc muszę na spokojnie do tego przysiąść, ale jestem naprawdę zadowolona z tego, co dzisiaj zrobiłam. Potrzebowałam chyba nagrać study vloga, bo dzięki temu sama mam więcej motywacji, żeby robić więcej. Jest godzina 18, przysiądę teraz trochę do zadań z matematyki. Zapaliłam sobie świeczkę i mam taki fajny klimacik tutaj. Może to nie jest jakoś super ciekawe, co ja robię, ale chcę pokazywać wam realistycznie, jak to wygląda. A takiej autentyczności w social mediach według mnie się trochę przyda, bo według mnie jest przesyt tego całego that girl i produktywności. Nie wiem, co o tym sądzicie, to jest tylko moje zdanie. Przebrałam się już w dresy, jak widać jestem trochę zmęczona, zrobiłam bardzo dużo rzeczy i myślę, że teraz będę już kończyć tego vloga. Pamiętajcie, że nie zawsze mi się chce, nie każdy mój powrót po uczelni tak wygląda. Też mam takie momenty bez motywacji, ale jak mówiłam, zauważyłam, że nagrywanie study vlogów bardzo mi pomaga, więc możecie mi napisać, czy chcecie więcej tego kontentu. Może jakoś razem się zmotywujemy, ale serio nie ma co robić na siłę, jeżeli nie czujecie się dobrze. Każdy ma gorsze dni i potrzebuje trochę regeneracji. Tak tylko chciałam o tym przypomnieć, bo to jest naprawdę ważne, żeby zachowywać ten balans. Mam wielką nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli tak, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam też na mojego Instagrama i TikToka. Link do wszystkiego macie w opisie. Życzę Wam miłego wieczoru, dnia, życia i tyle. Do następnego filmiku i cześć!